Cześć, słuchajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest bardzo ważna informacja, bardzo ważny dzień, a mianowicie był jakiś czas temu konkurs na sto subskrypcji i powiedziałem wtedy, że będzie jakiś giveaway. Nie powiedziałem, nie podałem konkretnej daty, ale powiedziałem, że coś będzie, coś wymyślę. I teraz jest super okazja, żeby wam powiedzieć o Warsaw Games Week. To jest z dnia, jak tutaj możecie zobaczyć, dwudziestego trzeciego na dwudziestego piątego października w Warszawie. Są to targi gier, e, będą youtuberzy, będą różne stoiska Xboxa, PlayStation, e, różne nowe produkcje, więc e, myślę, że warto, warto wygrać coś z, związanego z tym. A mam dla was cztery wejściówki, słuchajcie, każdy może wygrać po jednej wejściówce. Tutaj macie też ceny biletów, jakbyście chcieli dokupić. E, możecie tu zobaczyć na tej stronie wszystko co i jak. E, wszystkie stoiska dokładnie, które będą, wszystkich nie pamiętam, ale e, jeśli wejdziecie na stronę, wszystko wam się wyświetli. E, a, to nie tu, <laughs> nieważne. Słuchajcie, oprócz tego macie Facebooka też. Macie Facebooka, tutaj możecie zobaczyć e, wszystko na bieżąco możecie być. E, mam nadzieję, że tutaj informacje będą wstawiane, e, jeśli chodzi o stronę, ale głównie chcę wam powiedzieć, że impreza, no pierwszy raz w Polsce, nie pierwszy raz w Polsce, ale pierwszy raz w Warszawie będą organizowane takie, na taki rozmiar targi gier i chcę was serdecznie zaprosić, nie tylko tych, którzy wygrają te bilety, ale wszystkich, naprawdę wszystkich. Jeśli tylko jesteście no, fanami, jeśli jesteście podjarani grami i chcecie się czegoś więcej dowiedzieć, chcecie przetestować nowe gry, lubicie sobie spędzić tak czas mile z, z rodziną na przykład w weekend, to jak najbardziej was zapraszam. Warszawa nie jest daleko, więc mam nadzieję, że zjawi się was naprawdę dużo. Proszę was u, o udostępnianie tego filmu, łapkowanie, żeby dotarł do jak największej ilości osób. Wtedy jak największa ilość osób się zjawi i wiadomo, będzie lepiej. I jeśli chcecie teraz, e, chyba najważniejsza informacja, jeśli chcecie wygrać te wejściówki, cztery wejściówki do rozdania, e, to musicie tak, pierw udostępnić film, dać łapkę w górę pod filmem. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zostawić subskrypcję i napisać w komentarzu, jak to zrobicie wszystko gotowe. Każdego z was osobno sprawdzę. Mam nadzieję, że tego aż tak dużo nie będzie, jeśli w ogóle macie ochotę przyjechać, ale naprawdę zachęcam was jak najbardziej. No jak to zrobicie wszystko, to odbędzie się losowanie. Wyniki podam za około, no mniej więcej tydzień, czyli piąty, szósty października jakoś powinny być wyniki. I wtedy proszę was, żebyście w tych dniach byli e, no, online. Wtedy będę się kontaktować z tymi osobami e, osobiście i jakoś się dogadamy. Więc słuchajcie, jeśli jesteście zainteresowani, a mam nadzieję, że jesteście, zapraszam was dwudziestego trzeciego do Warszawy i mam nadzieję, że uda nam się spotkać. Może kto będzie chętny porozmawiać i spędzić miło czas. Trzymajcie się, dzięki wielkie.